Cześć, ja nazywam się Jakub Szyndlar, witam w kolejnym odcinku CNC Krok po Kroku, serii, na której pokazuję podstawy technologii programowania i obsługi maszyn sterowanych numerycznie. Słuchajcie, wakacje za nami, co oznacza, że być może wracacie teraz do szkoły, ale bardziej prawdopodobne jest, że wasi znajomi, wasza rodzina albo nawet wasze dzieciaki wracają teraz do szkoły. No jest szansa, że część z nich będzie miała coś więcej wspólnego z matematyką, bo nie wiem, pójdą do technikum, czy w ogóle jaką mają rozszerzoną matematykę, czy są studentami. Nie wnikam. Może są w podstawówce i jarają się matematyką. Więc dzisiejszy odcinek to będzie przypomnienie matematyki na poziomie, myślę, że nawet szkoły podstawowej, no chyba na poziomie szkoły podstawowej, ale takiej matematyki, która przydaje się na co dzień w obróbce CNC moim zdaniem. Czyli zrobimy sobie kilka wzorów, zrobimy sobie jakieś przeliczenia i uwaga, mogą być jakieś błędy, uprzedzam, wytknijcie mi je na dole w razie czego, bo przypominam, że ja maturę z matematyki to mam oblaną, chociaż matematyką trochę zarabiam na życie, więc jakby co, dawajcie znać, bo ja mogłem się pomylić, ale wydaje mi się, że nie, no bo to są wzory, z których korzystam na co dzień i zwykle one działają. No i może teraz zadziałają. Zapraszam do oglądania. Najbardziej znany wszystkim wzór na świecie to chyba VC równa się pi d n przez 1000. Każdy ten wzór zna, oznacza on wzór na prędkość skrawania pi w założeniu 3,14 razy średnica narzędzia razy obroty podzielone na 1000. No ale <clears throat> rzadko kiedy chcemy policzyć prędkość skrawania, zwykle prędkość skrawania mamy, więc przekształcając trochę ten wzór, wyjdzie nam, że n może się równać równie dobrze 1000 VC przez pi d. No to dobra, spróbujmy to przekształcić trochę dalej. Jeżeli byśmy sobie zamiast n od razu podstawili s, bo przecież liczymy po prostu obroty, które wpiszemy do maszyny i wpiszemy sobie ten 1000 VC, to pod spodem możemy sobie wpisać 3,14 razy d, no bo pi jest mniej więcej jakie jest. No ale wiemy też, że 1000 podzielone na 3,14 to powiedzmy w przybliżeniu 3, 3, 3. Ja lubię sobie od razu uprościć, to nie będzie super dokładne, bo oczywiście ten wynik będzie trochę inny, ale będzie dość dobry na nasze potrzeby. I z tego wynika nam prosty wzór. Obroty zawsze będą się równać 3, 3, 3 VC przez D. 3, 3, 3, 3 trójki, łatwo zapamiętać, szybko, prosto. I to jest takie jedno z uproszczeń, które lubię robić. Więc jeżeli bym na przykład miał freza dziesiątkę, fi 10 i na przykład miałbym 100 VC, no to wyjdzie mi z tego prosta zasada, że obroty mają się równać 3, 3, 3 razy 100 przez 10. Jedno 0 mi się kasuje, drugie 0 mi się kasuje, więc wychodzi mi S równe 3, 3, 3 0. I oczywiście tutaj <laughs> wziąłem najprostszą sytuację, zwykle muszę do tego użyć kalkulatora, ale czasem się da to policzyć w taki prosty sposób. Więc mamy temat VC, najprostsze co może być. Teraz jak policzyć do tego obroty? Istnieje taki wzór, który też pewnie znacie, że VF równa się FZ razy N razy Z. Dlatego, że FZ razy Z równa się FN. Innymi słowy, posuw minutowy równa się posuwowi obrotowemu razy obroty. Ja tutaj od razu go rozbiłem na trzy elementy zamiast na dwa. Tylko że my nie korzystamy z VF, my korzystamy po prostu z F. Jeżeli F równa się FZ razy nie N, tylko S razy Z, to wychodzi nam proste założenie. Jeżeli byśmy mieli freza wcześniej wspomnianą dziesiątkę, która ma obroty 3, 3, 3, 0 i on by był na przykład czteropiórowcem, bo to taki do stali pewnie będzie najczęstszy, to wyjdzie mi, że posuw dla takiego rozwiązania powinien równać się na przykład 5 setek posuwu razy 3, 3, 3, 0 obrotów razy 4 zęby. No i teraz już jest kwestia tego, czy potraficie to policzyć w głowie, czy nie. Ja zwykle sobie nie radzę z czymś takim, więc wolałbym to sobie pomnożyć na zewnątrz na kalkulatorze, a dałoby mi to wynik wtedy zupełnie przypadkowy 666. Oczywiście, jeżeli byśmy chcieli dodać jednostki, no to tutaj mamy 1 przez minutę, czy też minutę do minus pierwszej, czy też obroty na minutę. Tutaj mamy milimetry na minutę, no bo mieliśmy podane w milimetrach posuw, a w 1 przez minutę mieliśmy podane obroty. Czwórka była jednostką bezwymiarową, bezjednostkową, nie jestem pewien nazewnictwa, no ale wyjdzie nam, jak nam wyjdzie, 666 posuwu w milimetrach na minutę. Pogadajmy sobie teraz troszeczkę na temat takiej podstawowej trygonometrii. Jeżeli spróbuję sobie narysować kwadrat, oczywiście on mi wyjdzie jako kwadrat albo nie kwadrat, to już jak wyjdzie, tak wyjdzie, i narysuję sobie jego przekątną, to powstało mi tutaj coś takiego, co się nazywa trójkątem prostokątnym. Trójkątem prostokątnym w dodatku, jak zobaczymy, równoramiennym. I wtedy, jeżeli sobie podpiszemy jego boki A, B i C, to oczywiście nie ma problemu, żeby napisać taki wzór b kwadrat równa się c kwadrat, Pitagoras, każdy to zna, tylko że w moim wypadku a i b są sobie równe. A równa się b. Więc tak naprawdę mamy a kwadrat plus a kwadrat równa się c kwadrat, co oznacza, że 2a kwadrat równa się c kwadrat. Jeżeli teraz obustronnie to spierwiastkujemy, to dostaniemy pierwiastek z 2 A, C. Przekształcając to trochę, wyjdzie nam, że C równa się A pierwiastków z 2. Po co nam to jest? Po to, żeby policzyć przekątną na przykład wałka, z którego mogę wykonać kwadrat o jakimś boku. No i idąc krok dalej, pierwiastek z 2 łatwo jest zapamiętać, bo to jest 4, 1, 4, 1, 4. Pamiętamy, że jest 4 znaki, powtarzają się w grupach po 2, a wiadomo, że jest trochę większy od jedynki, żeby dostać dwójkę po mnożniku, więc 1.414 moim zdaniem jest w miarę łatwo zapamiętać, w każdym razie ja go zawsze pamiętam bez większych problemów. Czyli jeżeli teraz by wyszło, że potrzebuję wykonać na przykład kwadrat dziesiątkę, nie? Ma być 10 na 10, czyli w założeniu, że a równa się 10, to mam nic innego jak przekątna równa się 10 razy pierwiastek z 2, czyli przekątna równa się 10 razy 1, 4, 1, 4, czyli przekątna równa się 14, 1, 4, czyli musiałbym w założeniu wziąć wałek 15 albo przetoczyć go na 11, 14, 14, żeby uzyskać taki kwadrat z wałka okrągłego. Sytuacja troszeczkę bardziej się komplikuje, kiedy zaczynamy mówić o sześciokącie. No i narysowanie sześciokąta foremnego to też przekracza moje możliwości w większości sytuacji, ale postaram się to zrobić najlepiej jak mogę. Mam nadzieję, że go w miarę widać. No i teraz popatrzmy, jeżeli założymy sobie, że każda z tych ścianek nazywa się A i spróbujemy sobie narysować takie dwie przekątne, to wyjdzie nam tutaj, uwaga, trójkąt równoboczny, czyli wszystkie ścianki są takie same. Tu jest A i tu jest A. Każdy z nich ma tutaj po 60 stopni. Nie możemy tutaj oczywiście użyć Pitagorasa, bo nie jest to trójkąt prostokątny, chyba żebyśmy go rozbili na pół, ale na szczęście, jeżeli uważaliście na matematyce, to wiecie, że istnieje coś takiego jak wysokość trójkąta równobocznego, którą mógłbym zarysować jako h w tym miejscu. I ta wysokość równa się a pierwiastków z 3, nie z 2, na 2. No i jeżeli to już wiemy, to znaczy, że jakby cały nasz wymiar pod klucz, tak go nazwijmy, czyli powiedzmy, że go tutaj spróbuję narysować jako d, będzie po prostu dwa razy większy. Jeżeli dwa razy większy, to obustronnie mnożę razy 2, więc d równa się po prostu a pierwiastków z 3. No i teraz pierwiastek z 3 to około 1,732. To też po czasie zapamiętacie, niestety nie mam prostej takiej mnemoniki na zapamiętywanie tego. No ale mając to, wiem, że a równać się musi d przez 1,732. Tylko że mnie nie interesuje a. Ja chciałbym podwójne a, czyli znów wiem, jaki sześciokąt chcę wykonać, ale chcę się dowiedzieć, z jakiego wałka mogę go zrobić. Więc najprostszym rozwiązaniem <clears throat> byłoby po prostu pomnożyć obustronnie przez 2, więc miałbym wtedy 2a równa się 2d przez 1,732. No ale ta dwójka tutaj i tutaj to mi troszeczkę nie pasuje, znaczy to bym chciał, tej bym nie chciał, więc 2 przez 1,732 to w przybliżeniu oczywiście 1,15. Bo ja to tak znów troszeczkę zaokrąglam, właściwie 1,155, jeżeli chcielibyśmy mieć dokładniejsi, ale 1,15 zwykle na nasze potrzeby wystarcza. Innymi słowy, jeżeli teraz byśmy to sobie przetworzyli dalej, to A2, 2A równa się nic innego jak 1,5 155 D. Tak? Tak. Czyli 2A, nasza przekątna, którą chcę uzyskać, równa się 1,155 tego, co jest wymiarem pod klucz. I znów z jakiejś prostej matematyki, jeżeli mam zrobić pod klucz dziesiątkę, to znaczy, że nasze 10 równa się 1,155d, czyli d równa się 11, albo mnożę razy 10, 11, 55. Taki wymiar wałka musiałbym przetoczyć, żeby uzyskać sześciokąt pod klucz dziesiątkę. Oczywiście zakładając, że tam nie mają zostać żadne zaokrąglenia. W praktyce zwykle chcemy kawalątki zaokrągleń między sześciokątem, więc bym go odpowiednio zawyżył, żeby dostać te zaokrąglenia w takim rozmiarze, jak mnie interesują. Ok, lecimy dalej. Mamy podstawy matematyki, mamy podstawy trygonometrii. Teraz pogadajmy sobie o gęstości materiału. Czasem jest tak, że zastanawiacie się, czy weźmiecie jakiś detal do ręki. Na przykład macie kostkę 100 na 100 na 100. Ile ona waży? Ile waży taki sześcian? Bardzo prosto jest to sobie zrobić, jakby nie widzę żadnego problemu. Wystarczy, że zapamiętacie, że gęstość stali to 6 zer, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 0, 7, 8. 6, 0, 7, 8. No i oczywiście gdzieś musi się pojawić przecinek, w takim zapisie przecinek no, musi być tu, bo jakby musi być po pierwszym zerze. No i teraz jeżeli spróbujemy to sobie zrobić, to znaczy, że mnożąc objętość, bo mamy tutaj długość, mamy tutaj pole i mamy tutaj, chyba jako Q oznacza się objętość, nie jestem pewien, mam taką nadzieję. Mnożąc to wszystko razem, wyjdzie nam 1 raz, 2, 3, 4, 5, 6, bo wszystkie zera tutaj mi wyjdą z tego mnożenia jako jedno, razy 6, 0, 7, 8, oczywiście przecineczek. No i teraz przesuniemy przecineczek o tyle zer, ile skreślę. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. Skreślam 6 zer, więc przesuwam przecinek o 6 zer. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. Kostka 100 na 100 waży około 7,8 kg. To jest znów troszeczkę przybliżone, ale mniej więcej się zgadza. Jak teraz natomiast policzyć to dla aluminium? Właściwie całkiem prosto. Dla aluminium zamiast tego 7,8 w tym miejscu To jest stal, to jest alu. Wrzucam po prostu 27. Natomiast 27 jest w miarę ciężką wartością do zapamiętania, znaczy ja nie widzę żadnego sposobu, żeby wygodnie go zapamiętać, ale 27 razy 3 to powiedzmy, że jest 78. No nie jest oczywiście, bo 27 razy 3 to tak naprawdę 81, ale jest to na tyle blisko, że do naszych zastosowań, czy ja podniosę, czy ja nie podniosę, czy robot dźwignie, to jest zwykle wystarczające. Co to oznacza? Że jeżeli nasza kostka 100 na 100 ważyła 7,8 kg, kiedy była kostką stalową, to w wypadku aluminium 7,8 kg podzielę po prostu na 3 i wyjdzie mi w uproszczeniu mniej więcej 2,7 kg. Zakładając, że tutaj mam stal, tutaj mam alu. Dla wałka natomiast liczymy to bardzo podobnie, tylko że dla wałka trzeba wykorzystać trochę inny wzór. No bo zakładam, że każdy z Was pamięta, że jeżeli istnieje sobie okrąg, kurczę, no ten okrąg mi słabo wyszedł, okej, dobra, to istnieje taki wzór jak pi r kwadrat, chyba najbardziej znany wzór na świecie, oznaczający nic innego jak pole. Czyli tutaj mielibyśmy pole naszego w tej chwili już koła, no bo okrąg byłby tylko pierścionkiem, a koło byłoby pełne w środku. No ale my nie chcemy policzyć tego, my chcemy policzyć sytuację, w której mamy, to będzie ciężkie do narysowania, ale postaram się to zrobić jak najlepiej. My chcemy policzyć objętość jakiegoś wałka, który ma na górze wspomniane wcześniej pole, a na boku ma wymiar, który różnie się zapisuje. Niektórzy go zapisują H, niektórzy go zapisują L jako długość, zależy czy mówimy o wysokości, czy o długości, to zależy od tego, jak wałek leży. <laughs> Tak naprawdę nie oszukujmy się. No to co? Pi r kwadrat razy, ja lubię robić akurat L, bo mi się zawsze rozsądniej pracuje na LC, równa się mojej objętości, czyli objętość założyłem, że to jest Q, chociaż nie jestem tego pewien. No to co? To spróbujmy wstawić jakieś wartości. Pi równa się 3,14, to jest proste. L-kę, przepraszam, R-kę. R-kę dajmy sobie na przykład, że liczymy wałek phi 200, no to będzie wygodna R-ka, bo będzie R-ka 100 podniesiona do kwadratu. No i teraz dajmy sobie jakąś długość, na przykład ten wałek niechaj ma 100 mm długości, czyli L będzie się równać 100, więc to jest to, to jest to, to jest to. I to wszystko się równa Q. Spróbujmy to przemnożyć przez siebie. 3,14 razy. To do kwadratu to będzie to samo, tylko że z większą ilością zer. I tutaj będę miał kolejne zera. Czyli znów mam raz, 2, 3, 4, 5, 6 zer. A 6 zer oznacza, że ja przesunę przecinek o 6 pól w prawo. Raz, 2, 3, 4, 5, 6.
0, 0, 0, 0. Tak? Tak. To jest moja objętość w milimetrach sześciennych. Pamiętając natomiast, że gęstość stali wynosi 6,078, to teraz znów proste wymnożenie. 3, przepraszam, 3, 1, 4, raz, 2, 3, 4, razy 0, 0, 0, 0, 0, 0, 7, 8, 6, 0, 7, 8. Znów pozwala mi poprzesuwać zera. Raz, 2, 3, 4 w prawo. Raz, 2, 3, 4 w prawo. No i teraz mielibyśmy do wymnożenia 314 razy 0,078. Ja się nie odważę tego robić w pamięci, więc się posłużę kalkulatorem, który mam obok. 314 razy 0,078. Taki wałeczek waży około 24,5 kg. Wałeczek Fi 200, 100 długi. Będziemy mniej więcej taką wagę w wypadku stali. A pamiętacie już, że dla alu to jest mniej więcej przez 3, więc ta wartość podzielona mniej więcej na 3 to jest jakieś powiedzmy 8, 16 kg, czyli już leciutki detal. Proste, łatwe. Matematyka nie boli. Ostatnia rzecz, o której chciałem Wam jeszcze teraz powiedzieć, to szybkie liczenie kątów. Często na tokarkach musicie zrobić jakąś fazę pod określonym kątem. 30, 60 stopni to są najczęstsze, bo 45 stopni tak naprawdę wiadomo, jak liczyć, to prosta sprawa, bo to jest taka sama wartość w obu osiach. Wystarczy, że zapamiętacie, ile wynosi tangens 30 stopni i ile wynosi tangens 60 stopni. Dlaczego tangens? Bo jeżeli narysujemy sobie jakiś trójkąt, niechaj to będzie taki trójkąt, i to będzie trójkąt prostokątny, tak jak zwykle przy toczeniu nam wychodzi. I tutaj damy sobie na przykład 30 stopni, co oznacza, że wynikowo w tym miejscu muszę mieć 60 stopni, bo suma kątów w trójkącie wynosi 180. To rzecz, którą muszę pamiętać, to fakt, że tangens 60 to około, a właściwie nie około, tylko dokładnie pierwiastek z 3, a tangens 30 stopni jest 3 razy mniejszy. Pierwiastek z 3 przez 3. Pierwiastek z 3 już sobie wcześniej założyliśmy, że wynosi około 1,732, a podzielone to na 3 to około 0,577. Co z tego mi wynika? Jeżeli kiedyś będziecie mieli toczyć taki wałeczek i na przykład w tym miejscu ktoś Wam powie, że jest odległość 10 i tutaj ma być 30 stopni, czyli macie podaną wartość 30 stopni i odległość 10, no to najprostszym rozwiązaniem będzie wzięcie tego tangensa 60-stopniowego, bo naprzeciwko 60 mam 10, a obok 60 mam wartość, której liczę. No to spróbujmy. Nasze, nazwijmy to delta R, zmiana promienia, delta R, równać się będzie po prostu ścianka razy tangens 60 stopni, a jak pamiętamy, o, czekajcie, w drugą stronę, tak, w drugą stronę tangens 30 stopni, oczywiście mój błąd. Delta R równa się 10 razy tangens 30 stopni, czyli delta R równa się 10 razy 0,577, czyli równa się około 1,0 w prawo 5,77 mm. Powinno w każdym razie tak być, jeżeli nigdzie nie popełniłem głupiego błędu. Dzięki śliczne za poświęcony czas. Mam nadzieję, że materiał Wam się podobał i nauczyliście się dzisiaj z niego czegoś nowego. Takie podstawy matematyki powinniśmy mieć w głowie. Tak jak na wyrywki każdy z Was powinien przekształcić wzór VC równa się pi przez 1000 właściwie w dowolnym momencie. I na wyrywki każdy z nas powinien, nie wiem, być w stanie powiedzieć, jaki ma mniej więcej posuw na ząb, kiedy leci maszyna z danymi obrotami, z danym posuwem minutowym. Uważam, że to są cechy dobrego operatora. Tak bym to nazwał. Tak samo dobry konstruktor powinien już z głowy powiedzieć, nie wiem, jaki wałek będzie mu potrzebny, żeby zrobić sześciokąt o danym rozmiarze. Nie mówię, żeby zapamiętać całą tabelkę. Mówię, żeby umieć to w miarę szybko policzyć. A jak wiemy, nie jest sztuką pamiętanie rzeczy, albo inaczej, nie trzeba pamiętać wszystkich rzeczy, trzeba tylko wiedzieć, gdzie znaleźć odpowiedź na pytania, jak te rzeczy mają działać. No i tutaj ten film może się kiedyś Wam przydać, może do niego wrócicie. Tak czy inaczej jest to moje wrześniowe powtórzenie po wakacjach, żebyście nie zapomnieli, co w szkole jest potrzebne. Jeżeli materiał Wam się podoba, jak zawsze zapraszam do lajkowania, subskrybowania czy dzielenia się linkiem ze znajomymi, którzy też mogą się z tego filmu nauczyć czegoś nowego. Jeżeli coś było nie tak, napiszcie to w komentarzu i mam nadzieję, że do zobaczenia w kolejnym odcinku CNC Krok po Kroku już za tydzień.